Czekaj.
Stasiu, Stasiu.
Dobra, kolego, lecę tutaj z tobą. Jesteś kurwa tutaj jebaną krową. Robię tobie ciebie kurwa na freestylu, w zajebistym stylu. Jestem patriotą, a ty nie. Robię ciebie dziwko, anal nie. Będziesz ssał mego kutaska, wyjebię cię w kosmos. NASCAR, yo. Eins sieben, Straße Bande. Du bist muta, wchodzi mi do wanny. O, jebie ciebie jak każdego balasta w dupę. O, jak Tiger Bonzo, rozjebie ci kurwo komputer. O, mam monitor tutaj z Della. Jeżdżę renóweczką. O, a twoja matula sysa spały mleczko, zdeczko. O, lecę z tobą kurwo najłatwiej jak się da.
Kod na Helkę.
Robię ci siostrę jak zwykłego psa. Pozdro.
Teraz
January Czosnek, suko.
Ogarnij przegłos, kurwa, walczysz.
przechodzisz, przechodzisz, teraz ty, teraz ty przechodzisz, teraz twoja kolej.
Dobra, Czosnek coś pierdolisz. O, o jakimś ssaniu mleczka przez moją starą. Jak twoja matula wskakuje mi tutaj pod kocyk i opierdala gałę. Yo.
Ja pierdolę.
Nie?
Dobra. Zamknij pizdę, śmieciu zajebany! Jak ci wyjebie, to odjebiesz się od ściany! To jest kurwa agresywny rap! Jebany śmieciu! O! Łódź, Gorzów, koneksja! Katowice! O! Twoja matka robi sobie kurwa chujowym botoksem cyce! Elo! Jesteś kurwa jebaną parówą? O! I kurwa drzwi, wciągam ciebie tutaj z tubą. O! Dycha! Dycha! Dwie dychy! Za twoją matkę tyle płaci się! Bez lipy! O! Palę sobie tutaj palmale niebieskie. Wkładam twoją matkę na wycieczkę w teczkę. Wchodzi mi do spodni, robi fiku miku. Kiedy skończę robić siusiu na nocniku. O!
Tego typu, tego typu, tego typu, tego typu.
Benz.
Dawaj teraz ty.
Czekaj chwilę, kurwa. Niech jakiś drobny.
To czekaj chwilę, to jest kurwa bitwa freestyle, zapierdalaj kurwa tekst!
Dobra. Czosnek coś tam pierdoli. O jakimś ruchaniu mojej matki za dwie dychy. Jak ja tą matulę rucham i te dwie koleżanki, co tam chodziły. Na koko koko euro spoko. Koko koko euro spoko. Twoja matka skacze na koku. Ty kurwo jebana.
Ale kurwa, czosnek go rucha.
Pierdolisz coś o odbiciu się od ściany.
<laughs>
Jak odbije się od ściany, jak ci stary zajebał z butelki po piwie. <laughs> Ty kurwo jebana.
Dobra. Koko, koko, euro spoko.
Dobrze, on recytuje, to on recytacja jest.
No tak.
Era czosnek.
Ej.
<laughs> Czosnek ostatni, ostatni ten.
Patrz teraz. Patrz teraz. Koko, koko, euro spoko. Twoja matka za atencjuszostwo ma perma na koko. Szmato.
<laughs>
Jebać cię.
Masz sperma na koko. Em. Dobra, rozjebał.
Nie no,
Przypominam
Nie no.
koniec. Z...
bitwa Tiger Bonzo i M C Adi.
Czosnek rozjebał.
O co
To...
Nie no.
walczymy?